Witam Was serdecznie, moi drodzy, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Oczywiście. E, kochani, e, wstałem dzisiaj rano i wiecie co, gdzieś moje wnętrze, moje serce się cieszyło e, z tego względu, że hmm, budząc się, wiedziałem, że budzę się w Chrystusie. Wiedziałem, że budzę się w tym, który we mnie zamieszkał, budzę się w tym, który przyszedł przez wiarę mojego serca i we mnie zamieszkał. A to jest coś niesamowitego, budzić się ze świadomością, <clears throat> że nawet w nocy On, jako Słowo Boże, żyje w tych, którzy Go przyjęli. Więc kiedy obudziłem się, to wiem, że w stosunku do tego dnia poprzedniego jestem przez noc choć troszeczkę zmieniony, albowiem Ojciec powiedział, że hmm, nawet kiedy śpimy, to to Słowo, które przyjęliśmy, żyje w nas i wzrasta wzrostem właśnie, który Ojciec daje. Więc wierzę w to, że choć trochę hmm, się zmieniłem od wczorajszego dnia poprzez e, życie Jego, życie Słowa, które z nieba stąpiło, które żyje we mnie. Moi drodzy, radością moją jest też to, że nie ma już takiego, wiecie, rozdziału między sakrum a profanum, między tym, co święte, a tym, co nieświęte. Kiedy żyjemy w Chrystusie, to nie żyjemy na zasadzie poznania dobra i zła, czyli tak zwanego niech będzie sakrum świętości i, i na zasadzie poznanie, poznania zła, czyli tego niesakrum. To wszystko poszło precz. Kiedy żyjemy i trwamy w Chrystusie, kiedy żyjemy Jego życiem, to w Nim Jego świętość, On jako ten, który jest święty, wpływa na nas i to życie, ta światłość tego świata, ta świętość Ojca wyrażona w Chrystusie Jezusie w Słowie Bożym nas przenika. My się stajemy coraz bardziej do Niego podobni, więc kiedy śpimy, to nawet to Słowo w nas wzrasta. Kiedy wzrasta, to znaczy e, nie sakrum i nie profanum, tylko święty w nas wzrasta. Święty, ten, który jest sprawiedliwy, ten, który jest życiem, ten, który jest życiem wiecznym, ten, który jest drogą, prawdą i życiem, i siłą, i mocą, i mądrością, i zbawieniem. Kochani, wzrastamy w Nim. Wzrastamy w Nim, czyli wzrastamy W miłości Ojca doświadczamy radości ze zbawienia. Doświadczamy tego życia, którym On jest. Doświadczamy zbawienia przez Jego życie. Ta moc i chwała, dzięki której został wzbudzony z martwych, w Nim, w nas jest. I kiedy my Mu się poddajemy, kiedy żyjemy trwając w Nim, trwając w duchu, bo On w nas jest życiodajnym duchem, to jesteśmy zmieniani. Przyoblekamy Go, przyoblekamy Świętego i w Nim jesteśmy narodem królewskim i w Nim jesteśmy narodem świętym. Kochani, hmm, nie ma sakrum i nie ma profanum. Jeżeli żyjemy w Chrystusie, to można nawet powiedzieć, że już nie my żyjemy, tylko żyje w nas Chrystus, żyje w nas Święty, żyje w nas sprawiedliwy, żyje w nas słowo z nieba, chleb z nieba, woda z nieba, żywa woda. Żyje w nas światłość tego świata, żyje w nas Ojciec. Dlaczego Ojciec? Ano dlatego, że Jezus, kiedy chodził tu po ziemi, mówił: ja żyję przez Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ja w Ojcu, a Ojciec we mnie. Kochani, po prostu to jest odlot. Ha. Ja się cały czas, wiecie, moi drodzy, modlę o to, aby Bóg poszerzał to moje serce, aby poszerzał um, mój sposób patrzenia, mój sposób oglądania, mój sposób poznawania Chrystusa Jezusa. Modlę się naprawdę o to, aby Jego jeszcze bardziej oglądać, aby Jego jeszcze bardziej słyszeć, aby przez Ducha Objawienia dostać um, poznanie tego, kim On jest. Modlę się bo, o to, moi drodzy. To jest taka moja modlitwa, bo skoro już Bóg mnie zbawił w próbie samobójczej, skoro obdarował mnie łaską, obdarował mnie samym sobą, to po to, abym ja Go znał, abym przeżywał Jego obecność, abym miał komunię, abym miał społeczność z Nim. Bóg mnie zbawił, abym ja wyrażał życie Jego, naturę Jego tu na ziemi. To, co w górze na niebie i to, co na ziemi jest w Chrystusie. Więc kiedy przyoblekam Słowo, to realność, rzeczywistość z nieba manifestuje się tu na ziemi, moi drodzy. To jest niesamowite. Tu brakuje rozumu. Tu po prostu rozum to jest, wiecie, to jest za mało. Nasze uczucia, emocje, te stare um, sposób myślenia, rozumowania, nasze zmysły, uh, nie jesteśmy w stanie pojąć Boga.
Po prostu musimy z siebie zrezygnować, zrezygnować z tego życia swojej duszy um, i z takiego życia według zmysłów, według rozumu i przez wiarę swoich serc poddać się Bogu, poddać się temu, który przyszedł i w nas zamieszkał. Bóg pragnie przez Ducha swojego Świętego dać nam się poznać. To Duch Święty nam objawia Jezusa. To Duch Święty nam w nas i przez nas uwielbia Jezusa. To jest niesamowite, że trwając w Chrystusie Jezusie, jako tym krzewie winnym, mo- możemy żyć tymi substancjami odżywczymi, a, które stają się w nas budulcem i my żyjemy wedle niebiańskiej substancji, wedle niebiańskiej, niebiańskiego pokarmu. To jest żywa woda z nieba, to jest żywy chleb, który z nieba zstąpił w nas i my możemy żyć, spożywać ten chleb, możemy pić tą wodę, możemy spożywać ducha, ducha życia, ducha zmartwychwstania. Możemy być pod wpływem tego ducha, możemy pałać tym duchem, możemy być gorący, gorący pasją, pasją poznania Boga, pasją wyrażania woli Ojca tu na ziemi w Chrystusie Jezusie, w Duchu Świętym. To jest niesamowite, moi drodzy. Mnie, jak ja, Boże, jak ja rano wstaję, to mówię wam, Bóg, Bóg daje mi taką świadomość, że he, moje życie każdego dnia ma wyrażać Jego naturę, ma wyrażać tą pasję Chrystusa. Bóg pragnie nas zmieniać, Bóg pragnie nas przekształcać, Bóg pragnie coraz mocniej, coraz bardziej um, uwielbić się w nas. Bóg nas zbawił w Chrystusie ha, dla siebie samego. Bóg w nas zainicjował wiarę. My przez tą wiarę przyjęliśmy zbawienie Zbawiciela, życie z nieba e, za darmo, ale Bożym pragnieniem jest, abyśmy mieli tą społeczność z Nim, abyśmy Go poznawali, abyśmy Nim żyli, abyśmy się poddali pod tego Ducha, którego przyjęliśmy. Bo praca Ducha Świętego w nas, praca Ducha Jezusa Chrystusa w nas powoduje, że my wyrażamy wolę Ojca. Wyrażamy Słowo Boże w naszym życiu. To jest niesamowite. Bóg nas zbawił i mamy, mm, wiecie, mamy na pewno każdy z nas, któ, któ, którzyśmy doświadczyli już zbawienia, um, mamy te nowe serce i e, nowe serca i w tych sercach Bóg zainstalował pragnienie Jezusa. Jakie to jest pragnienie, kochani? Jest to pragnienie, aby Ojciec wykonał swój plan, aby w moim, w naszym życiu, tak jak było w Jezusie, On miał pasję o wykonanie woli Bożej, o wykonanie woli Ojca. On nie zabiegał o swoją wolę, On <clears throat> On zabiegał o relację z, z Ojcem, On zabiegał o poznanie tego, co Ojciec robi, co czyni, co mówi i On tak żył. I On o to zabiegał. Jezus miał pragnienie wypełniania woli Ojca, więc Jego chcenie, Jego pragnienie, kiedy mamy relację i społeczność z Nim, kiedy poddajemy się pod e, Jego ducha, a, to stan Jego serca, Jego pragnienie w nas jest. I kiedy rano wstajemy, to myślę, że nie tylko mi, ale myślę, że jest w nas um, taka radość, um, radość ze zbawienia i ta radość, że możemy wstawać i po prostu um, wołać o poznanie Jego, poznanie głosu Jego, o poznanie woli Jego, aby z tym pragnącym sercem wypełniać a, przeznaczenie, które Bóg ma do naszego życia. To jest niesamowite. Nie ma sakrum, nie ma profanum. Jest tylko trwanie i życie życiem Chrystusa Jezusa. Życiem świętego, życiem czystego, życiem um, Zbawiciela. Życiem, którym jest światłość tego świata, moi drodzy. To jest niesamowite. Ja się po prostu cieszę, wiecie, wiecie, chcę się tak na szybko z wami podzielić, um, bo to jest taka radość, tak? Ja spotykam ludzi, którzy się cieszą ze zbawienia w taki sposób. No, dziękujemy Ci, Panie Boże, że nas zbawiłeś. Dziękujemy Ci, dziękujemy Ci, dziękujemy Tobie za Twoją ofiarę. Dziękujemy Ci, że przelałeś swoją krew, tak, dla naszego zbawienia. Wziąłeś nasze słabości, wziąłeś nasze niemoce, wziąłeś na, nasz grzech, wziąłeś przekleństwo, po to, abyśmy my tu się cieszyli, abyśmy się tu radowali, abyśmy trwali w Tobie, abyśmy z radością, z weselem, w prostocie serca sprawowali swoje zbawienie. Kochani, jak ja widzę, z całym szacunkiem dla wszystkich ludzi, bo wiecie, <clears throat> ja nie wiem, ja po prostu jak, jak wierzę w to i doświadczam tego życia zmartwychwstałego, tej radości ze zbawienia, to ja nie potrafię wytrzymać, żeby wam o tym nie powiedzieć. Ja nie potrafię ze zwieszoną głową, ze zwieszonymi rękoma, ze zwieszonym sercem i zwieszoną duszą dziękować Bogu za łaskę zbawienia. Ja nie potrafię, moi drodzy. Natomiast mnie się chce krzyczeć i wołać i Boga uwielbiać. Radować się w Nim, Jego radością. Radość Pana jest siłą, radość Pana jest uzdrowieniem.
Dynamiczny Chrystus Jezus w nas. Dynamiczne, pneumatyczne Słowo Boże w nas. Kochani, to jest dynamit. To jest dynamit. To jest to słowo, które rozwala mnie od środka. To jest to słowo, które rozwala, rozwala to stare naczynie i coraz mocniej, coraz bardziej chce przejąć ten teren, przejąć mnie na chwałę Ojca, zmienić mnie według swojej świętości. Kochani, wierzę nawet, że ta moja ekspresja, którą wam tutaj prezentuję, jest ekspresją radości, ekspresją a, pasji. Tak naprawdę to nie jestem ja, to jest On, to jest przejaw ducha, to jest przejaw Jego radości, to są Jego uczucia, Jego emocje, Jego ekspresja. Ja, ko- kochani, tacy nie byłem przed nawróceniem. Ja dwadzieścia pięć lat temu chciałem się zabić. Posłuchajcie w świadectwie z nawrócenia. Te nagrania to tam troszkę więcej. O nawróceniu, o spotkaniu z żywym Bogiem e, przekazałem informacji. Natomiast wiecie, <laughs> cały czas, kiedy ja po prostu wnętrzem i nawet w umyśle, kiedy ja wiem, wierzę i rozumiem, że jestem człowiekiem zbawionym, że mogę żyć Jego życiem, że mogę wyrażać Jego naturę, że ta uzdrowienie jest we mnie, wybawienie jest we mnie, miłość jest we mnie, moc jest we mnie, łaska Jego jest we mnie, a siła i Zbawiciel, i droga, i prawda, i życie wieczne jest we mnie, że Ojciec jest we mnie. To jak ja mogę siedzieć i się cieszyć ze zwieszoną głową, moi drodzy? Jak ja mogę o tym nie mówić? Krzyczę do was, moi drodzy. Krzyczę z radości, ze szczęścia, że Pan jest skałą, Pan jest ostoją dla tego, który, kto w Niego wierzy. Pan jest życiem, możemy się nakarmić Nim, możemy przeżywać Jego obecność, możemy mówić Słowa Boże, możemy w Nim stawać się synami Bożymi, możemy coraz mocniej i bardziej wyrażać Jego naturę, Jego życie, kochani. Czy to nie są powody do radości? Kochani, kiedy doświadczyliśmy łaski zbawienia, kiedy przy, przy, doświadczyliśmy tego nowonarodzenia, kiedy przez wiary naszych serc przyjęliśmy Chrystusa zmartwychwstałego jako życiodajnego Ducha, w którym cieleśnie mieszka cała pełnia boskości, to On jest w nas. I Bożym pragnieniem jest to, abyśmy pozwolili Mu się w nas rozpakować.
Moją radością jest to, że zbawienie nie polega, moi drodzy, na tym, że ja się będę spinał, że ja będę się wysilał, że ja będę się sam z siebie udoskonalał, że ja będę biegał na tą górkę, albo na tamtą górkę, albo pod takiego bałwana, albo pod innego bałwana, do takiego pośrednika, albo takiego pośrednika, w taki system, albo w taki system, po to, żeby się zbawić. Moją radością jest, że Zbawiciel jest we mnie i moją radością jest to, że mogę wam to powiedzieć, że jedynym pośrednikiem między Bogiem a nami jest człowiek Jezus Chrystus, z martwych wzbudzony Chrystus Jezus. Kiedy Go przyjęliśmy, to my mamy <laughs> rzeczywistość z nieba w sobie. Kochani, rzeczywistość z nieba w sobie. I Bożym pragnieniem jest, aby pozwolić Mu, aby nas w łasce swojej, w mocy swojej zbawiał, przemieniał, przekształcał. Dlatego Jezus mówił, zaprzyjcie się życia swojej duszy. Zaprzyj się. Zaprzyj się, Arturze, zaprzyj się, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, życia swojej duszy. Zaprzyj się funkcjonowania w oparciu o rozum, o swoją wolę, o swoje uczucia, o swoje emocje, o swoje marzenia, o swoje cele, o swoje plany, o swoją wolę, o błędne wyobrażenie Boga. Przestań, zaprzyj, uznaj to, że to jest wraz z Chrystusem pochowane do grobu i powierz się Bogu. Zacznij swoim wnętrzem i sercem żyć i trwać w Chrystusie, a On się rozpakuje. O, a, I w ten sposób będziemy przyoblekali to Słowo Boże, które żyje. To Słowo Boże, które jest pełne siły, pełne mocy, które jest wyrazem miłości Ojca, które jest wyrazem mądrości Ojca, które jest wyrazem mocy Ojca, które jest wiarą naszą. To jest radość, to jest, moi drodzy, radość, że my Pana możemy w ten sposób poznawać. Jezus mówił, że będziemy Go oglądać. Jak oglądamy Pana dzisiaj, moi drodzy? Kochani, czy my w Biblii oglądamy Pana? Ja myślę, że nie. Ja myślę, że Biblia opowiada o żywym Bogu, o żywym Słowie, opowiada o Zbawicielu, opowiada o życiu wiecznym, opowiada o Ojcu w Chrystusie Jezusie. To jest wiedza, moi drodzy. I chwała Bogu za wiedzę. To jest informacja o tym, który w nas zamieszkał. To jest informacja o tym, o, którego przyjęliśmy. Ale to jest tylko tutaj. Bożym pragnieniem jest, abyśmy my nie mieli poznania tylko intelektualnego, ale abyśmy Go poznawali. Kim jesteś, Panie, we mnie? Kim jesteś, Jezu? Ja pragnę Ciebie oglądać, więc w Duchu Świętym pokaż mi, kim Ty jesteś we mnie. Ty pokaż mi, Boże mój, tą nadzieję, do której mnie powołałeś w Chrystusie Jezusie. Pokaż mi plan Boży, pokaż mi, drogi Ojcze, ten dar, który z nieba zstąpił, który we mnie zamieszkał, ten dar, poprzez przyobleczenie którego torujesz mi drogę. Więc, drogi Ojcze, pragnę poznać Ciebie w Synu Twoim. Pragnę mieć światło, pragnę mieć to objawienie, kim jesteś, drogi Ojcze, w Chrystusie Jezusie. Tyś moim pragnieniem. Ja pragnę Ciebie. Ja pragnę być obrazem Twoim w Chrystusie Jezusie. Nie wyrazem grzechu, nie wyrazem zepsucia, nie wyrazem śmierci, ale pragnę być wyrazem życia wiecznego. Pragnę być wyrazem Słowa Bożego. Pragnę być wyrazem Chrystusa Jezusa, który jest Twoim, drogi Ojcze, obrazem. Pragnę więcej tej rzeczywistości. Pragnę Ciebie, Jezu, oglądać, pragnę przeżywać Twoją obecność, pragnę wyrażać Twoje uczucia, Twoją pasję, Twoją wolę, Twoje emocje. Pragnę mieć tą rzeczywistość, e, którą, która jest w Tobie. Pragnę nasiąknąć jeszcze bardziej Tobą, bo wiem, że Ty jesteś drogą do Ojca. Kiedy Ciebie będę oglądał, kiedy Ciebie będę słyszał, a kiedy będę doświadczał metabolicznej zmiany pod wpływem Twojej osoby, to będę coraz bardziej wyrażał Ojca. Uff. Kochani, kiedy my tak wołamy, kiedy my zabiegamy o poznanie Boga, kiedy my zabiegamy o to, aby znać Jego wolę, po to, aby wypełniać tą wolę i w ten sposób Ojca uwielbić w Chrystusie Jezusie, w Duchu Świętym, to Bóg daje nam wzrost, kiedy On widzi serca, które mają pasję o wolę Bożą, które mają żarliwość, gorliwość, gwałtowność o poznanie Chrystusa Jezusa, o to Królestwo Boże, to Bóg przydaje nam wzrostu, to nas zmienia i coraz bardziej widzimy Pana w sobie. Coraz bardziej Bóg nas przebóstwia, nasyca sobą, nasyca nas Chrystusem Jezusem. Przybywa nam wzrostu, przybywa nam namaszczenia, przybywa nam e, autorytetu, e, przybywa ma, nam coraz więcej cech e, Chrystusa Jezusa, cech Słowa Bożego. Coraz bardziej do, doświadczamy tego owocu Ducha. Coraz więcej um, też możemy posługiwać w darach Ducha Świętego, w mocy Bożej względem innych. Chrystus Jezus wczoraj, dzisiaj i na wieki ten sam. I On jest w nas, moi drodzy. Zmartwychwzbudzone Słowo Boże, wola Ojca, coś, co Bóg wypowiedział do naszego życia, coś, <laughs> Co z woli Bożej, z woli Ojca jest w nas umieszczone. Bóg, kochani, jak wypowiada słowo, to wypowiada to słowo po to, aby to słowo skutecznie, dokładnie, idealnie wykonało plan Ojca w naszym życiu. Więc Bóg wypowiedział Chrystusa Jezusa, zrodził nas w tym słowie, umieścił w nas to spermata, które jest naszym przeznaczeniem. Jest wyrazem woli Ojca, wyrazem Jego natury, wyrazem Jego pragnienia. To jest wyraz Jego, Jego, nie wiem, tej łaski, którą, w której Bóg nam się e, udziela. To jest powód do radości, moi drodzy. Radujmy się w Panu, żyjmy Panem, żyjmy Jego życiem, sprawujmy to swoje zbawienie na co dzień, każdej chwili naszego życia, poddając się Jemu, a w, w, no i doświadczajmy tego zbawienia w mocy Bożej, w mocy zmartwychwstania, kochani. Jest niesamowitą rzeczą to, i to też jest powód do radości, aby wykrzyczeć Bogu dziękczynienie, aby być wdzięcznym Bogu, że kiedy Bóg nas zbawił, kiedy Go przyjęliśmy, to On w łasce nam się udzielił i w tej łasce nas uzdolnił, żebyśmy byli w mocy Bożej przemienieni na wzór Syna Bożego, na wzór Chrystusa Jezusa. I wiecie, radością moją jest to, że ja mogę stanąć przed Bogiem i powiedzieć: Panie, jestem ograniczony, jestem słaby, ja nie umiem, ja nie potrafię. Więc proszę Cię, manifestuj w mocy zmartwychwstania swój plan. Ja się Tobie poddaję po to, abyś to Ty mnie zbawiał, tak jak mnie zbawiłeś. To ja chcę sprawować swoje zbawienie w oparciu o manifestację mocy zmartwychwstania, o manifestację Słowa Bożego we mnie. I Bóg, wiecie, to Bóg nas zbawił i w mocy Ducha Świętego On, On, kochani, w swojej mocy, w swojej sile, w swoim autorytecie, w swojej miłości, w swojej mądrości, według swojej woli w nas kształtuje Słowo Boże. To jest Jego praca w nas. To jest Jego praca, kochani. To jest poddajcie się Bogu, poddajcie się Bogu, a szatan, diabeł ucieknie, moi drodzy. Chcesz być wolnym człowiekiem? Poddaj się Bogu. Diabeł ucieknie, bo diabeł jest pokonany przez Chrystusa Jezusa, moi drodzy, i kiedy my żyjemy w tym, który jest większy niż ten diabeł, który grasuje tu na ziemi, to, to diabeł ucieka po prostu. On wie, że jest pokonany. A my możemy doświadczać zwycięskiego życia w Chrystusie Jezusie. Zwycięskiego. Ja tu mam na myśli przemianę i przekształcenie całego człowieka.
Moi drodzy, mam nadzieję, że moja ekspresja Was nie uraziła. Ja się po prostu cieszę i raduję. Mam takie momenty, że chciałbym wykrzyczeć jeszcze więcej tej radości. Ah. <laughs> Dziękuję Bogu, że chociaż w taki sposób do Was mogę zamanifestować radość moją ze zbawienia, z relacji ze Zbawicielem. Bo to jest relacja, to jest społeczność z żywym Słowem. To jest relacja z Ojcem w Jego Synu w Chrystusie Jezusie. Tak przeżywam Boga, moi drodzy, i do żywej wiary Was zachęcam. Dziękuję Wam za uwagę. Ha, błogosławię Was w imieniu Jezusa Chrystusa. Bądźcie w społeczności z Ojcem i Synem Jego Jezusem Chrystusem i społeczności z Duchem Świętym. Amen.